Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swoich sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś mój, ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, niedziela Chrztu Pańskiego <clears throat> kończy obchód uroczystości Bożego Narodzenia. Od jutra, chociaż jeszcze w kościele pozostaną dekoracje świąteczne i pewnie jeszcze gdzieniegdzie śpiewać będziemy kolędy, to rozpoczynamy okres zwykły, czas, w którym będziemy przeżywać tajemnicę posłannictwa Jezusa. Ten chrzest, który dzisiaj Jezus, do którego Jezus dzisiaj przystąpił, jest takim momentem, można powiedzieć, posłania. Posłania, by głosić dobrą nowinę. Chciałbym, byśmy tę dzisiejszą refleksję poczynili w takich trzech momentach, w trzech takich punktach. Po pierwsze, tajemnica chrztu Jezusa. Zdajemy sobie sprawę z tego, że ten chrzest dokonywany przez Jana Chrzciciela był chrztem nawrócenia i pokuty. W innej redakcji Ewangelii słyszymy, że ci, którzy przychodzili do Jana, wyznawali przy tym swoje grzechy, pytali się Jana, co mają czynić, w jaki sposób zmienić swoje życie, jak wyjść z tego zła, które gdzieś opanowało. I zostali obmywani wodą. Nie był to chrzest w rozumieniu sakramentu. Zresztą święty Jan bardzo jasno o tym mówi. Ja was chrzczę wodą, ale idzie po mnie mocniejszy, ten, który chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Zatem chrzest Janowy jest ostatnim z elementów, czy z ostatnich wymiarów zapowiedzi chrztu jako sakramentu.
Skoro jest to chrzest nawrócenia i pokuty, to zawsze możemy zapytać, to w takim wypadku po co Jezus, Syn Boży, wcielone Słowo Boże, po co Jezus przyjął chrzest? Czyżby był grzesznikiem? Przecież wiemy o tym, że jako Syn Boży jest do nas podobny we wszystkim, oprócz grzechu. I rzeczywiście widzimy również w innej redakcji Ewangelii, jak jeszcze trwa wymiana zdań pomiędzy Jezusem a Janem. To ja potrzebuję od Ciebie chrztu, mówi Jan. Uczyń tak, by się wypełniło Pismo, by się wypełniło Słowo. Jezus wchodzi w wody Jordanu. Można było powiedzieć, że te wody Jordanu są przeniknięte wszystkimi grzechami, które ci wyznawali przed Jezusem. Ci, którzy przychodzili tutaj, by zmieniać swoje życie, żałowali za te grzechy, wyznawali te grzechy. Chcieli poprzez ten gest rytualny, symboliczny zmienić swoje życie. Chcieli żyć inaczej. Widzieli, dokąd to życie doprowadziło. Dokąd ich to życie, można powiedzieć, zaprowadziło w grzech, w zło. Gdzie człowiek pozbawiony Boga, gdzie zaczyna błądzić. Jezus wchodzi w ten grzech. Jezus wchodzi właśnie, można powiedzieć, w te wody grzechu, wody Jordanu. W teologii powiemy ładnie, że chrzest Jezusa w Jordanie jest antycypacją krzyża Jezusa, zapowiedzią tego, co dokona się na krzyżu. Dlatego święty Paweł też powie, że otrzymaliśmy chrzest zanurzający nas w śmierć Jezusa. Już kiedyś o tym mówiłem, ale w muzeum w Kołomyi, niestety obecnie na Ukrainie, przed wojną polskiej Kołomyi, Muzeum Huculszczyzny. Hucułowie to pasterze wypasający owce w Karpatach. Ludowi, prości. I jest tam parę krzyży, które przykuły moją uwagę. Krzyże malowane, drewniane. I co ciekawe, w miejsce pasyjki, czyli figury Jezusa ukrzyżowanego, przedstawiona była scena chrztu Jezusa. Pomyślałem sobie, Boże, jaki to musi być zmysł wiary, jaka potęga ducha takich prostych ludzi, którzy widzieli właśnie w tej scenie chrztu Jezusa zapowiedź właśnie męki śmierci.
Bo przecież to, co dokonało się na krzyżu, gdzie Jezus definitywnie bierze mój i twój grzech, by go pokonać, to zostało zapowiedziane, zapoczątkowane w chrzcie. Jezus wchodzi w wody Jordanu, które są pełne grzechu. Pełne grzechów, które zostały, można powiedzieć, obmyte symbolicznie przez tą wodę. Co mówi nam ta scena? Co mówi nam ta sytuacja? To to, że Jezus jest gotowy wejść w każdy mój grzech. Jezus jest gotowy wejść w każdą moją sytuację, którą mnie od Boga oddala. Że ja mogę żyć tak, jakby Boga nie było. Ja mogę Bogiem wzgardzić, ja mogę żyć tak, jak mi się żewnie podoba. Ale nie ma takiego momentu. I to jest właśnie element dobrej nadziei, Ewangelii, słowa życia. Nie ma takiego momentu, w którym Bóg byłby w stanie się ode mnie odwrócić. Chociażbym żył zupełnie, można powiedzieć, najgorzej na świecie. W sposób zupełnie nieboży, nawet nieludzki. To Bóg nie jest w stanie ode mnie odejść. Ja mogę tego Boga nie widzieć, mogę na tego Boga się zamknąć. Ale nie ma takiego momentu, że Bóg ze mnie zrezygnował. Myślę, że słyszeliśmy niejedne świadectwa życia różnych nawróconych ludzi, którzy często upadli naprawdę bardzo nisko, którzy często żyli już jak nie ludzie. Zresztą w rozmowach po kolędzie wiele historii potwierdzają to prawdę, gdzie człowiek gdzieś pogubiony zanurza się w ten bezmiar grzechów i może na jakiś czas jest dobrze, jest super, człowiek korzysta z życia, ale w pewnym momencie widzi, jak to życie ucieka mu między palcami, jak to życie przestaje być życiem w pełni ludzkim. I powrót do Boga. Jak dobrze, że jeszcze Bóg mnie nie opuścił. Może mnie opuścić najbliższa rodzina, może mnie opuścić moje towarzystwo, znajomi. Ja mogę siebie opuścić, żyjąc jak nie człowiek, ale Bóg nie jest w stanie tego uczynić. Jezus, który wchodzi w grzechy Jordanu, Jezus wchodzi także w moje grzechy, w moją sytuację i chce mnie zbawić. Chce wziąć na siebie mój, moje grzechy. To, co często o tym przypominam, ale to jest bardzo wymowne w Kościele katolickim. Krzyże zawsze są z pasyjką Jezusa, z figurą Jezusa. Chociaż protestanci mówią, nie wkładajcie Jezusa na krzyż, On zmartwychwstał. I w zborach protestanckich nie zobaczycie krzyża z pasyjką.
U nas w kościołach katolickich ten krzyż jest zawsze z pasyjką, z figurą Jezusa ukrzyżowanego. To nie znaczy, że zaprzeczamy temu, że Jezus nie zmartwychwstał. Ale mówimy, że kiedy przeżywasz krzyż, kiedy przeżywasz cierpienie, kiedy wydaje ci się, że ci nawet Bóg opuścił, to kiedy patrzysz na ten krzyż, to widzisz, że on nie jest pusty. I mój, i twój krzyż nie jest pusty. Jest z nim, na nim Bóg. Zatem ta pierwsza myśl Boga, który wchodzi nawet w najgorsze zło mojego życia, w najgorsze grzechy mojego życia, w najgorsze zawirowanie, można powiedzieć gdzieś się zagubienie, po to, by wejść i mnie z tego grzechu wyprowadzić. Dopóki żyję, jest cały czas nadzieja na zmianę. Jest cały czas nadzieja na poprawę, na wyjście z grzechu. Bo Bóg nigdy mnie nie przekreśla. Bóg nigdy już nie odfajkuje mojego imienia. To po pierwsze. Po drugie, co ciekawe, właśnie w tym momencie, kiedy Jezus stoi w tych wodach Jordanu, pogrążony w grzechach świata, w grzechach moich i twoich, słyszy: Tyś jest mój Syn umiłowany. Można powiedzieć, że w tym słowie do Jezusa Bóg jakby powtarza do mnie i do ciebie: Tyś jest moja córka, Tyś jest mój Syn umiłowany. Właśnie w synostwie Jezusa odnajdujemy własne dzieciństwo. To nie trzeba tak zasługiwać na miłość. To nie trzeba tak udowadniać Bogu, że ja zasługuję na Jego miłość. Bóg mówi: Tyś jest moje dziecko. Być dzieckiem Boga. Patrzcie, jaka to jest cudowna prawda. To, co święta Tereska od Dzieciątka Jezus kiedyś wyznała przy okazji modlitwy Ojcze Nasz. Powiedziała, że kiedy zaczyna modlitwę Ojcze Nasz, to łzy same płyną jej do oczu i ona nie jest w stanie dalej się modlić. Bo kiedy uzmysławia sobie, co ona mówi tymi słowami, że Bóg jest Ojcem, to znaczy, że ja jestem Jego dzieckiem, to mówi, ta miłość w niej tak ją wypełnia, że po prostu nie jest w stanie wypowiadać nic więcej. Bóg moim Ojcem, ja Jego dzieckiem. Dzieckiem Boga. Dzieckiem, które Bóg kocha nade wszystko. Zdaję sobie sprawę z tego, że może ktoś powiedzieć: Boże, tyle ludzi na świecie, miliardy ludzi. I Bóg mnie kocha? Takiego pojedynczego, taką pojedynczą, można powiedzieć taką pchełkę, mrówkę, o której pewnie cały świat nawet nie wie o istnieniu.
A Bóg mówi, tyś jest moje dziecko. To, co dokona się w sakramencie chrztu już w Kościele, to właśnie można powiedzieć te stworzenie tej relacji pomiędzy mną a Bogiem, relacji dziecka. I co jest szalenie ważne, i to wypływa później w nauczaniu świętego Pawła bardzo mocno, nie niewolnika, nie sługi, dziecka, dziecka. Niewolnik kombinuje jak może. Sługa robi to, co tylko do niego należy. A dziecko jest u siebie. W relacji do Pana Boga mamy być u siebie. W relacji do Pana Boga jesteśmy u siebie. Wiara, Kościół to nie jest coś zewnętrzne. To nie jest coś, co się tylko wkłada na jakiś moment. Ale można powiedzieć, to jest moja tożsamość. Bóg, który przychodzi i mówi, tyś jest moje dziecko. Pomyślcie sobie, wróćmy może do czasów swego dzieciństwa. Ci, którzy mają dzieci, niech popatrzą na własne dzieci. I teraz wyobraźmy sobie tę relację. Ja, Bóg. I pomyślmy sobie, co tę relację buduje. Co tej relacji szkodzi. Jako rodzice pomyślcie sobie, co was cieszy w relacji z dziećmi, a co was smuci, kiedy dzieci tak czy inaczej się zachowują. I teraz przełożyć to na relację do Boga. Jakim jestem dzieckiem Boga? W jaki sposób to moje dzieciństwo się realizuje? W jaki sposób staję się tym dzieckiem Boga na co dzień? Jeżeli jestem dzieckiem Boga, to też ma to silny wpływ na to, jaką mam relację do bliźniego, do tego, który stoi czy siedzi obok mnie. Bo skoro ja jestem dzieckiem Boga, to ona, on, obok stojący są również dziećmi Boga. Przeżywacie to jako rodzice, kiedy rodzeństwo jest skłócone, kiedy rodzeństwo ze sobą nie rozmawia, kiedy może jest zazdrosne o siebie, kiedy gdzieś nie ma tej relacji miłości. Jak Bóg przeżywa tę relację między nami? Jak Bóg przeżywa relację między swoimi dziećmi? Myślę, że w tej kwestii też trzeba uczynić rachunek sumienia. Ja dziecko Boga, ale i ty dziecko Boga. Jak powie święty Jan, jak można kochać Boga, którego się nie widzi, jeśli nie miłuje się człowieka, którego się widzi? To wszystko wynika z chrztu. I rzecz ostatnia, już tylko dopowiedzenie.
Tyś jest mój syn, tyś moja córka. Dziecko konkretne, nie bezimienna masa, nie bezkształtna jakaś społeczność, ale konkret. Zobaczcie, jak to jest pięknie, że na Chrzcie Świętym otrzymujemy imię. Bóg mówi zawsze po imieniu. Imię to jest tajemnica osoby. Imię to jest tożsamość. Świetną intuicję użył, omawiając chrzest Jezusa, papież Benedykt szesnasty, kiedy powiedział, że Bóg zawsze mówi do człowieka po imieniu. Tymczasem diabeł objawia swoje imię w Apokalipsie jako cyfry sześć sześć sześć. Człowiek dla diabła jest tylko numerem, liczbą. I papież Benedykt szesnasty wspaniale odnosi to intuicję do czasów obozów koncentracyjnych, łagrów sowieckich, gdzie człowiek został pozbawiony godności, nie tylko, że wyrwany z domu, pozbawiony więzi rodzinnych, nie tylko, że ogołocony doszczętnie ze wszystkiego, łącznie z ubraniem. To jeszcze było to za mało. Człowiekowi odebrano imię, nadano mu numer. Nadano mu numer. Bóg nie widzi we mnie numeru. Bóg nie widzi we mnie liczby. Bóg mówi do mnie po imieniu, konkretnie, bo zna moje tajemnice, zna moje życie. On nadaje moją tożsamość. Bo Bóg traktuje mnie podmiotowo, jako swoje dziecko. I to dziecko umiłowane. Niech to otwarcie na Boga, który objawia się cały, jako Trójca Święta, także przy okazji mojego i Twojego chrztu. Niech to wezwanie po imieniu, niech to uświadomienie sobie, że jestem dzieckiem kochanym przez Boga, niech zrodzi we mnie odpowiedź miłości, miłość za miłość. Nie tylko wobec Boga, ale także wobec bliźniego. Amen.